Powiem Wam teraz o szkle hartowanym JCPAL, które właśnie od dzisiaj jest również na moim telefonie. Jest ono bardzo dobre z tego względu, że oczywiście pokrywa całą powierzchnię telefonu. Co najważniejsze, ma wzmocnione krawędzie, ponieważ jak wiemy, właśnie od krawędzi dzieje się najwięcej zbić szybki, jak sama nazwa sklepu wskazuje. Dodatkowo ma ona powłokę antypapilarną, czyli nie zostawia odcisków palców i za chwilę nie będzie ich widać.
Zostawia, ale one są mniej widoczne. Wystarczy delikatnie je przetrzeć szmatką.
Wróć! Będą widoczne, ale aż do 90% mniej widoczne, a to już jest konkretna liczba. Od dzisiaj jestem również szczęśliwym posiadaczem case'a JCPAL Dual Pro Case, który, uwaga, jest zgrubiały, więc nie szkodzi nam żadne grubsze uszkodzenie. Dodatkowo ma funkcjonalne przyciski, więc nie muszę zdejmować case'a, żeby sprawnie nimi operować.
One są klikalne, takie fizyczne te przyciski.
Dokładnie, tutaj tyle fajnie się operuje, są dość widoczne, więc bardzo fajnie to wygląda. Ale do tego mamy roczną gwarancję od producenta na nieżółknięcie tego case'a.
Tobie się chyba to przyda.
Dokładnie, niestety, jak już mówiłem, przy moim trybie życia jest duży problem z czystością telefonu oraz z jego stanem, dlatego myślę, że case tej grubości na pewno poradzi sobie z moim niedbalstwem.